Witam. W dzisiejszym filmiku test latarki nagłownej firmy Montis. Zapraszam do oglądania. Prezentowana latarka to model M T zero zero jeden wyposażony w sensor ruchu. Latarka generuje wiązkę światła o mocy stu lumenów i zasięgu do pięciuset metrów. Wyposażona jest w diodę L E D o mocy trzech watów generującą białe światło oraz dwie diody L E D generujące czerwone światło. Latarka posiada litowo-jonowy akumulator o pojemności tysiąc dwieście miliamperogodzin. Wykonana jest z tworzywa sztucznego A B S i jej wymiary to sześćdziesiąt na czterdzieści na trzydzieści pięć milimetrów. Waga to siedemdziesiąt cztery gramy. Port ładowania umieszczony u dołu posiada gumową zaślepkę, dzięki czemu mamy tutaj odporność na deszcz. U góry są dwa przyciski. Jeden przycisk to przycisk sensora. Zapala się wtedy niebieska dioda. Drugi przycisk pozwala na wybór jednego z trzech trybów świecenia. Światło białe sto procent lub pięćdziesiąt procent mocy oraz białe światło migające. Latarka generuje również światło czerwone w dwóch trybach. By je włączyć, wystarczy dłużej przytrzymać włącznik główny. W zestawie otrzymujemy również kabel do ładowania z portami U S B typu C i U S B typu A. Jego długość to pięćdziesiąt trzy centymetry. Podczas ładowania zapala się czerwona dioda. Ładowanie trwa około dwie i pół godziny. Według danych producenta czas pracy na akumulatorze, w zależności od wybranego trybu, to od czterech do nawet osiemdziesięciu godzin. Latarka ma również możliwość regulacji kąta świecenia. W zestawie nie zabrakło również instrukcji obsługi. Wraz z urządzeniem otrzymujemy elastyczną, regulowaną opaskę na głowę. Jej sposób montażu pokazuję na filmie. Pozostaje sprawdzić, jak ta latarka świeci. Jak widać, generowane światło w zupełności wystarczy do pracy w ciemnych pomieszczeniach czy do spacerów po zmierzchu. Dodatkowo zamontowany sensor ruchu jest wystarczająco czuły, by swobodnie go aktywować lub dezaktywować. Wystarczy pomachać ręką przed czujnikiem. Jeśli potrzebujesz latarki o kompaktowych wymiarach, niewielkiej wadze i długim czasie pracy na akumulatorze, warto rozważyć ten model. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę i subskrybuj, by być na bieżąco.